Nie wiem, jakieś mam mieszane uczucia. Ta jest... Jak się nazywa osoba, która wymaga dużo, a mało chce dać? Wymaga od ciebie 5000 łapek że za zrobienie paznokci.
Przemek. Przemek!
No oszalała. Wychodzę, Krystyn intro. I mamy pierwszy mem! Jaki jest, Edyta?
<laughs> Oliwia tutaj zrobiła
Dzięki, że jesteście. Dzięki, Krystyn, za intro.
pierwszego mema. Albo zrobiła, albo znalazła. Jutro masz paznokcie i nie masz pomysłu. Cicho, śpię!
<laughs>
I te światełko z tego Pinteresta albo czegoś, jakie pazy sobie zrobić. Co tak miał?
Ja nie, ale miałem tak w wielu innych sytuacjach.
Jakich?
No na przykład książkowych.
Czyli?
Myślisz sobie, myślisz sobie, myślisz, co masz zrobić, co masz zrobić. O, masz! Teraz wyszukujesz tego rozwiązania w internecie, czy ktoś to zrobił. Ktoś to zrobił.
Jeszcze jeden,
To nie tylko w paznokciowych sprawach, Edyta, uwierz mi.
bo tak mi się trafił, trzeba było zrobić. Monika, pokaż Monika. Ty tak bardzo chcesz sobie kupić buty, a promocja jest tylko na duże rozmiary.
To jest dobre, ej.
Wiesz co, coś w tym jest.
<laughs>
I do takich długich paznokci, to jak się kopnie, to może sobie nie wbije paznokcia w macierz.
A to musi boleć, nie?
Chociaż nie, trochę wystaje. No. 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 Dobre. Dobre, może tak moja mimika na to nie wskazuje, bo jestem trochę mi ciepło, znaczy trochę mocno mi ciepło, jestem trochę zmęczona. Dobra, mocno zmęczona. I nie jestem taka żywa, ale no, no. Dobre.
No dobra, pokaż, co mam dalej.
O Boże, czy ja widzę to, co ja widzę?
Pokaż.
Monika, pokaż, coś ty to odwaliła tutaj. Jesteś w ciąży i nie wiesz, jak się tym światu... Aha, jak się tym światu pochwalić.
Co ty gadasz? Serio? Ej, zajebiste. Ej, genialne to jest. No pomysł genialny.
Mam mieszane uczucia.
Dlaczego?
Nie wiem. Mam mieszane uczucia, nie wiem, co myśleć.
Czekaj. Kto wziął patyk i włożył do tego garnka i zamieszał te uczucia?
Nie wiem. Tak jakoś same. Nie wiem.
Zajebisty pomysł, dla mnie bombeczka. Przemycone, jest to tajemnicze, ukryte, nie takie jawne. Ktoś popatrzy, powie, co to jest, jakieś maziajki, a ty powiesz, człowieku.
Embrion.
Jaki embrion? Edyta, ty już to zbyt mocno ciśniesz.
<laughs> Przepraszam, mam takie czasem czarne poczucie humoru. Dziecko. Monika następna.
Zawiodłaś mnie.
Co? Co? Taka wpadeczka to naprawdę wygląda jak buziak. Pokaż no. Przemek, jeszcze tylko buziak i zaczynamy. Halo, halo, jesteśmy na wizji.
<laughs>
Ty faktycznie, chyba mi coś do oka wpadło i mi wyciągałeś, nie?
Językiem nie.
Proszę cię. Ej, ładnie te koszulki pasują do siebie. Musimy tak jeszcze parę odcinków nagrać. Dobrze to wygląda. No tak, no. Tak to wyglądało trochę, Przemek. 15 zł pazurki żelowe. Piszcie priv.
<laughs>
Frytki z ketchupem. Takie paznokcie to idzie obgryzać. <laughs>
<laughs> Gdzie wpierdzielać?
<clears throat> Muszę kupić coś na ból głowy, napisała Agnieszka tutaj jakąś nową hybrydę czy coś. Mam taki żel, nowy pędzelek.
Serio, miałaś tak kiedyś, że cię bolała głowa i sobie myślałaś, kurczę, jakby sobie kupię taki lakier, to ten lakier by mi sprawił przyjemność i by głowa przestała boleć?
Nie. Po prostu kupuję.
A nie pomyślałeś na przykład o takim czymś, ja bym to zrobił tak bardziej po żulowemu, a piwo muszę kupić.
Trzeci mem.
Nie?
No, ale to są paznokciowe memy, więc wiesz.
Okej.
Trzeci mem też od Agnieszki. Kiedy laska pomaluje sobie paznokcie. Aha. Znaczy tu nie mam, więc tak będę musiała. <laughs> Justyna teraz. Ja nie przeczytam, co mówi Przemek. Daj następnym razem kolor tekstu bardziej... Aha, kontrastujący z tłem. A, faktycznie troszeczkę mało widać, jest malutki, ale zaraz sobie tutaj...
A ta znowu tyle gada. <laughs>
No, każdy paznokieć powinien mieć taki sam kształt. No. I te kropelki. O. <laughs>
Jakie kropelki? To są łzy, Edyta.
Te nawet też łzy, kropelki łez. No dobra, łzy.
O, jest.
Kiedy przez przypadek wejdziesz na stronie www w te frezy, które nie są... W te frezy, w które nie miałaś i myślisz, co to za syf. A bo to są frezy takie, no wiecie, do
Jakiś, wiesz, narzędzia bardziej osoby, która zajmuje się jakimiś tam drobnymi naprawkami ręcznymi.
jakiegoś, jak się nazywa ta osoba, co z drewnem pracuje? A, jakiegoś rzemieślnika.
Rzeźbiarz. Ale to mówisz o stolarzu?
Rzemieślnika. No właśnie. <laughs> Chociaż te niektóre to tam napięty.
<laughs> No patrz, jakie mają też opaski, a nie kapturki.
Też. Agnieszka tutaj mema stworzyła, Edyta tutaj chłosta, ale co? Mądrość Edyty. Ale pogłębiasz złe nawyki, bardzo złe. No tak, no. Nie to mem, ale no. Taki mądry nawet.
Taki nie do śmiania się, ale znaczy mem jest do śmiania się zawsze z zasady?
Nie zawsze. Znaczy, tak czasami przez łzy się człowiek śmieje, czasami no.
Ale prawdziwy.
O Boże, co to tam jest? Co tam, Monika? Witam ponownie. Pokaż no. Jakie to jest creepy. To już w miniaturce jest creepy. Gdy chcesz mieć paznokcie inne niż wszystkie. Fuj.
A to jest, popatrz, to jest 5 emocji różnych.
Ja czasami te pomysły, jakie ludzie mają do robienia paznokci, to ja się pytam, skąd oni to biorą. Teraz od Moniki jakiś mam, zobacz.
Ej, widzę, że fajne.
Gdy jesteś dziewczyną Batmana i szalejesz za swoim chłopakiem, ale to jest doklejane, to jest, wiecie, to nie jest zrobione, ale wygląda ciekawie, no.
<laughs> Ale pomysłowe i fajnie. I mogą być ciekawe i pomysłowe, no mogą.
Te uszy długo nie wytrzymają, bo one takie cieniutkie, raczej się albo, wiecie, przytępią, zaokrąglą.
Ej, ej, za ile łapek takie paznokcie robisz na swoich paznokciach?
Za co?
Za ile łapek?
O Boże, to chyba z 5000 bym musiała mieć.
Muszę dogadać się z widzami. Nie no, Edyta, no przestań.
Nie zrobię sobie takich paznokci za mniej niż 5000.
Edyta, no ile? 3, 2,
Rozpoczynamy licytację, biorę po 200 zł z konta każdej drużyny i słucham propozycji.
5000 łapek.
2000 łapek, co?
5000.
To 1000 chociaż.
Nie, 5000.
To 1300.
6000.
1400.
7000.
1500.
10 000.
1600.
20 000. I koniec.
1700.
To jest moje finalne słowo.
Nie, nie, 1700.
20 000 łapek i więcej się z tą nie targuje. Następny mem.
Edyta, wiesz, że 20 tysięcy łapek kupić to jest jakieś tam 200 zł na Allegro?
No to se kup.
<laughs>
Co to ma być, gdy wszystko musi być równe i proste jak od linijki? Ej, ciekawe, ciekawe, czy tak naprawdę ktoś ma takie dłonie dziwne?
Jak dziwne.
No popatrz na te palce, nie widzisz tego?
Widzę. No to jeden palec chyba przyklejony 10 razy, czy nie?
Ja nie wiem, Przemek, ja nie wiem. Patrząc po tym tutaj w środku załamaniach, nie wiem. Ale no, tak gruby mem. Następny mem to co? O, nawet Pringlesy są fajne. Lista zakupów na paznokciach da się? Jasne, że tak.
Lista zakupów to jest, tak? <laughs> No to zajebista lista.
Fajny, fajny mem, no.
Ej, czuję, żeby tak wykorzystać... <laughs> Dobry pomysł, nie?
Albo ściągi sobie, masz jakiś ważny ten, to tam jakieś wzory czy coś piszesz. I co mamy tutaj? Tetris? Nie wierzę w to. Tetris. Jak to ułożyć? Da się? Muszę popróbować.
A czy tak musisz palce powykrzywiać?
Jakby były dwie ręce i by to w miarę pasowało, to tak. To tak.
To wolisz Batmany czy Tetris, Edyta, na paznokciach?
Tetris.
Tetris wolisz? Ile łapek?
No te 5000. To jest moja finalna...
No to ale Edyta, ale...
Przemek, to kilkanaście, kilkadziesiąt ludzi ogląda te odcinki. 5000 łapek nie zrobią.
Nie ma szans.
No! What are you waiting for? Do it!
Jak będą chcieli, żebym sobie zrobiła Tetrisy, to dadzą łapki. Proste, proste, proste.
Edyta, no nie ma szans, żeby mieć 5000 łapek, człowieku, bądź realistą. Jak nie chcesz robić, to nie, okej, zgadzam się. Będziesz ty mnie o coś prosiła, pamiętam.
Nie, ja chcę tylko po prostu...
Jak będziesz mnie o coś prosiła, to będę pamiętał tę cenę, 5000 łapek.
No.
No.
Ciekawe, kto wygra. Ciekawe, kto wygra. Na pewno chcecie zobaczyć, jak Przemysławowi robię paznokcie, a nie jak ja sama jakieś Tetrisy se robię. Pff, Tetrisy. Napiszcie mu w komentarzu, że lepiej, ciekawsze jest, jak ja robię jemu paznokcie, niż sobie Tetrisy. A teraz to już koniec odcinka, pa pa.